W Polsce wzrasta liczba firm, które podejmują działalność eksportową. Ta skłonność do coraz większej sprzedaży towarów za granicę rośnie wraz z wielkością przedsiębiorstwa. My dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie problemy mają polscy eksporterzy, jak je rozwiązać i jakie najlepsze praktyki są stosowane przez firmy eksportowe. A moim i Państwa gościem jest Grzegorz Bratek, założyciel szkoleń eksportowych, twórca zespołu Export Experts. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Grzegorzu, zacznijmy od tego, od czego zależy sukces firmy, która eksportuje towary.
No trafne pytanie, gdyby to było takie łatwe, to pewnie wszyscy by ten sukces szybko osiągali. Natomiast ja może powiem tak, większość producentów i eksporterów utożsamia swój sukces eksportowy z, po prostu z dobrym produktem. Natomiast wydaje mi się, że to nie wszystko. To, co jest niezmiernie istotne, to po prostu umiejętność jego sprzedaży na rynkach zagranicznych. Więc moim zdaniem i z tego, co ja widzę, ten sukces eksportowy najczęściej determinuje tak bardzo dobrze przygotowany zespół eksportowy do, do tych działań eksportowych. Mogę tutaj oczywiście opowiadać bardzo długo, jak ten zespół powinien być przygotowany i co on powinien takiego robić. No, natomiast w telegraficznym skrócie myślę, że przede wszystkim on powinien bardzo dobrze wiedzieć, na jaki rynek wchodzi i dlaczego w ogóle partner, z którym dana firma rozmawia, może się interesować jego, jego produktem, jego rozwiązaniem, jakie on ma przewagi oraz przede wszystkim, co takiego powoduje, że, że ten produkt może na tym rynku sukces odnieść. Nie? Nie wiem.
Tak, a eksport ogółem w dwa tysiące dwudziestym roku wyniósł dwieście trzydzieści siedem miliardów euro, co stanowi wartość no, niewiele niższą niż w roku ubiegłym. Co jest mm, przy tak świetnym wyniku jak na dobę koronawirusa? Czym się wyróżniamy my, Polacy, oferując i eksportując polskie produkty?
Okej, no myślę przede wszystkim, że mamy obecnie wszelkie możliwości, żeby ten eksport rozwijać i żeby, żeby ten sukces osiągać. No przede wszystkim jesteśmy w fantastycznym miejscu, gdyż no, jesteśmy na największym póki co rynku światowym, czyli rynku Unii Europejskiej, gdzie mamy pełny dostęp do, do ponad pięciuset milionów konsumentów i to z takiego, naj, można powiedzieć, naj, najbogatszego regionu świata.
Samo to, że jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, też nam daje z nadania już te logo Made in E U, które powoduje, że w wielu zakątkach świata no, jesteśmy utożsamiani jako, jako produkt tej potencjalnie najwyższej jakości. Taki bardzo duży napływ funduszy unijnych przez ostatnie prawie dwadzieścia lat, no licząc, licząc od wejścia Polski do Unii, to jest ponad siedemnaście, prawie siedemnaście lat, od tych funduszy P H A R E to jest już ponad dwadzieścia lat, spowodował, że bardzo wielu eksporterów ma fabryki na najwyższym światowym poziomie. No właśnie teraz w zeszłym tygodniu miałem okazję przygotowywać do dalszej ekspansji taką dużą firmę medyczną, jak przez kilka godzin też wraz z prezesem odwiedzałem fabryki i, i, i patrzyłem na urządzenia, którymi dysponuje firma, to to jest po prostu technologia, można powiedzieć, technologia NASA i fabryki na najwyższym światowym poziomie. Także bardzo często ten nasz produkt to jest taka totalnie światowa liga. To, czego nam wciąż brakuje, to jest, to, to, to są te umiejętności sprzedażowe na najwyższym poziomie. Bo często te nasze zespoły eksportowe dość słabo rozumieją, na czym, jak funkcjonują dane rynki eksportowe, właśnie dlaczego w ogóle dystrybutor, który się do nich zgłasza, albo którego oni w końcu pozyskali po wielkich bojach, dlaczego on w ogóle, dlaczego się decyduje na współpracę z nimi. Gdy nie znamy tych rynków i nie rozumiemy, czym tak naprawdę dysponujemy, nie za bardzo rozumiemy, na czym polega nasza przewaga też konkurencyjna, to bardzo często na pierwszy plan pojawia się aspekt ceny, który jest no, moim zdaniem takim najsłabszym parametrem i wokół którego nie powinniśmy długofalowo budować swojego biznesu. Nie? Także jakby wracając do pytania, ten rozwój eksportowy tak naprawdę wynika z tego, że mamy potencjalnie wszystko, czego nam trzeba. Świetne produkty, bardzo dobrą technologię w wielu fabrykach, położenie logistyczne no, w naprawdę dobrym miejscu między wielkim rynkiem europejskim, a tak naprawdę Europą Wschodnią, gdzie też jest trzysta milionów mniej więcej konsumentów. Mamy, mamy już te z nadania logo Made in E U. Mamy przede wszystkim też bardzo dobre, dobrą kadrę, ponieważ mamy wielu ludzi, którzy znają świetnie języki, pracowało w wielu krajach europejskich. Jedyne, co nam tak naprawdę potrzeba, to ułożenia tego w dobre procesy sprzedażowe i rzeczywiście sprzedaż na najwyższym poziomie.
Jest Pan specjalistą do spraw eksportu. Do Pana zwracają się firmy z prośbą o pomoc. Jakie problemy mają polscy eksporterzy? Tak, proszę podać tak przykład trzech takich najczęściej spotykanych problemów występujących oraz rozwiązania do nich.
No, tych problemów jest sporo, ale gdybyśmy mieli sobie znaleźć kilka takich głównych, to w dzisiejszym świecie wielu eksporterów boryka się z tym, że ich model dotarcia do rynku i taki model prospectingowy, który do tej pory działał, no nagle działać nie może, bo wielu eksporterów, ich główne, główny sposób zdobywania nowych rynków albo umacniania swojej pozycji to było wystawienie się na targach i jakby czekanie, że pojawią się nowi klienci, spotkanie się z obecnymi, jeżdżenie do tych klientów i nagle, no co tu powiedzieć, nagle pandemia spowodowała, że to się odbywać nie może. Także bardzo często obecnie no, masowo zgłaszają się do nas klienci, którzy, którzy potrzebują pomocy w ułożeniu działań prospectingowych po nowemu, tak? W dotarciu do, do klientów w tych nowych warunkach światowych. To jest pierwsze. No, druga kwestia to jest, to jest taka, ta, taka sytuacja, że wielu eksporterów jest niejako uzależnionych od, od swojego, swojego partnera. Często to, co mówiłem, mamy fabryki wybudowane za dziesiątki, czasami setki milionów złotych albo i euro. Mamy na pokładzie od paru dziesięciu, czasami do paruset osób, które świetnie zna swój produkt od podszewki, zna wszystkie procesy produkcyjne, logistyczne i tak dalej. Jednocześnie ten nasz zespół eksportowy często nie do końca wie, komu i w jaki sposób sprzedaje, tak? Nasz dystrybutor, który lepiej zna swój rynek, który zna lepiej nasze przewagi na tym rynku niż my sami, on zna naszą konkurencję, on potrafi sprzedawać i często, mimo że to jest czasami niewielka firma w stosunku do nas, no, niejako prowadzi nas w tańcu na tym rynku, a moim, moim zadaniem, ja jestem fanem takiego rozwiązania, żebyśmy to my, wchodząc na dany rynek, umieli tym rynkiem niejako zarządzać, żebyśmy my potrafili pokazać dystrybutorowi, jak i potem jego partnerom, dlaczego z nami się tak dobrze pracuje, jak z nami się zarabia pieniądze i Żebyśmy potrafili ukazać klientowi, że po prostu z nami współpraca daje mu znacznie większe korzyści niż, niż z kimś innym, tak? I te korzyści powinny wiązać się z tym, że ostatnim message'em, który powinniśmy dawać, to powinno być to, że po prostu no, z nami jest lepiej, bo mamy niższą cenę, tak? Nawet jeżeli tak jest, to powinny, to powinien być to jedynie jeden z takich aspektów. Także to myślę, to jest, to jest taki kolejny problem, tak? Czyli słabe zrozumienie rynków i dosyć słabe przygotowanie zespołów, słabe przygotowanie eksport menadżerów do tej sprzedaży eksportowej i jednocześnie przegrywanie w tym starciu z dystrybutorami, tak? Co jeszcze? No, no bardzo często dystrybutorzy właśnie też pokutuje u nich tak, taki problem, że właśnie nie znają rynków, na które, na które próbują prowadzić swoją ekspansję. Czasami jest tak, że współpracuję z partnerami, którzy sprzedają na dane rynki od lat, a jednocześnie to już w ogóle jest ekstremum, ale czasami bywa tak, że nigdy na tym rynku nie byli. Nigdy nie widzieli swojego produktu bezpośrednio na półce w, dan- w danym kraju. Nie, nie do końca eksport menadżerowie wiedzą w ogóle, kto jest konkurencją dla nich na tym rynku, tak? A jakby zapytać ich, dlaczego dany klient od nich kupuje, dany dystrybutor, dany partner, to bardzo wielu z nich nie jest w stanie podać odpowiedniej odpowiedzi. Najczęściej, najczęstszą odpowiedzią będzie to, że mamy, mamy dobrą jakość, konkurencyjną cenę, no i innowacyjny produkt. I teraz proszę zgadnąć, co to jest za firma, o której mówię. Tak? Specjalnie podaję taki kontrowersyjny przykład. Właściwie w te ramy możemy wsadzić każdego. Prawie każda firma może, ma, może się wsadzić w te ramy, czyli powiedzieć, że mam dobrą jakość w dobrej cenie i jakąś tam innowację albo, albo ciekawy pomysł, natomiast to, to w ogóle nie buduje no, żadnej przewagi, tak? Także ja jestem znowu fanem tego, żeby świetnie zrozumieć yy, przede wszystkim, dlaczego dany dystrybutor, partner czy klient ostateczny powinien z nami pracować. Co my mu dajemy takiego, czego mu nie daje konkurencja, albo jak, jak, jakie aspekty naszego produktu, rozwiązania powodują, że to z nami się lepiej te pieniądze zarabia na danym rynku. Tak? Jeżeli my to dobrze znamy, no to y, bardzo łatwo nam będzie to przetransferować na, na naszego y, dystrybutora, a następnie na klienta ostatecznego i też jednocześnie będziemy w stanie y, niejako zbudować skalowalny y, model zdobywania kolejnych rynków. Nie?
Także tych aspektów jest bardzo dużo i na każde jakieś rozwiązanie się znajdzie.
Niektóre firmy wysyłają za granicę no ponad nawet dziewięćdziesiąt procent swojej produkcji. Krajem mającym taki największy udział w eksporcie polskich towarów są Niemcy. Czy trzeba w dobie pandemii koronawirusa dywersyfikować te kierunki zbytu? Jakie to miałyby być kierunki Pana zdaniem?
No, z jednej strony to jest bardzo dobry sygnał, że y, największy kraj w Europie, o największej konkurencji w Europie i on takim jednym z największych zawa- poziomów zaawansowania, no właśnie kupuje mniej więcej dwadzieścia osiem procent naszego eksportu, czyli to jest to prawie jedną trzecią, więc to jest świetny sygnał. No nie ma lepszego też, nie ma lepszego sygnału dla, dla nas i dla świata, mówiącego, że nasze właśnie produkty no, można sprzedawać wszędzie. Jednocześnie prawdopodobnie z siedemdziesiąt procent, jak nie więcej, tego eksportu do Niemiec to jest sprzedaż podwykonawcza, gdzie nasi eksporterzy zarabiają znacznie mniej niż, niż odbiorcy tej, tego eksportu. Tak? I to, to jest z jednej strony sygnał, że my powinniśmy zrobić wszystko, żeby właśnie na tym rynku niemieckim, na rynkach europejskich budować mocną markę, żeby właśnie robić taki wartościowy eksport, tak? Żeby też, żeby to nie było uzależnione w stu procentach od, od tego naszego partnera, który wie, jak na tym rynku niemieckim sprzedawać, a my często nie wiemy i oddajemy mu tylko swoje moce produkcyjne. Jednocześnie ja bardzo często, jak, jak właściwie przez piętnaście lat, ja byłem takim frontmanem dla wielu, wielu czołowych firm i bardzo często wykorzystywałem ten aspekt, że mówiąc, że zobacz, w danym segmencie jesteśmy liderem na rynku niemieckim albo bardzo dużo tam sprzedajemy. I, i to było jednym z takich powodów, dlaczego nam bardzo łatwo było zdobywać na przykład rynki właśnie afrykańskie, rynki Middle East, tak, czy, czy, czy rynki azjatyckie, czy obecnie też na przykład rynki amerykańskie. I teraz wracając do pytania, czy my możemy jasno powiedzieć, na jakie rynki my dzisiaj powinniśmy się rzucić? Właściwie nie da się na to jednoznacznie odpowiedzieć, bo to w dużej mierze zależy od, od, od branży, od tego, co to jest za produkt, na jakich rzeczywiście on rynkach jest w stanie odnieść sukces. I no właśnie od, od tego jest, jest te przygotowanie, tak? Tym, tym naszym pierwszym punktem to powinno być umiejętny wybór rynków, tak? Znalezienie takich rynków, na których my mamy szczególnie dużą przewagę konkurencyjną, jednocześnie ten rynek jest ciekawy, tak? Czyli powinniśmy, nasi eksport menadżerowie, tak, powinni umieć znaleźć rynki, które dają nam duży potencjał, bo same w sobie są duże, są, Na przykład są, trendy na tych rynkach są zgodne z, z tym, co, co daje nasz produkt, tak? Nie, nie ma jakichś przekosmicznych barier, na przykład politycznych czy prawnych, jednocześnie są w stanie powiedzieć, dlaczego my tam mamy jakąś przewagę konkurencyjną, tak? I wtedy metod jest bardzo dużo, do tego się stosuje między innymi analizę, analizę konkurencyjności na danych rynkach, analizę P E S T, czyli takie przeanalizowanie otoczenia właśnie polityczno-prawnego, ekonomicznego, społecznego czy technologicznego. I w tym momencie no, każdy będzie w stanie sobie odpowiedzieć, czy, czy raczej powinien się um, skierować na przykład na, na rynki arabskie, bo są to rynki bogate, jednocześnie w wielu y, branżach nie mające własnej produkcji, ceniące to, co pochodzi z Europy i tak dalej, czy jednak powinienem się skupić na przykład na Europie, bo jest to produkt, który ze względu na bliskość geograficzną, brak barier i, i, i rozpoznawalność już tej marki, na przykład Made in Poland, no, niesie za sobą te korzyści. Jednocześnie mm, też widzę, widzę wielu naszych partnerów zaczyna coraz, odnosić coraz ciekawszy sukces i wyniki na przykład na rynkach właśnie amerykańskich, to nie tylko na rynkach Stanów Zjednoczonych, to, to jest wciąż największym rynkiem konsumenckim świata jako jeden rynek, ale też na rynkach latynoamerykańskich, które bardzo często ze względu na pewną hermetyczność i zamknięcie też coraz chętniej patrzą w stronę właśnie takich krajów jak europejskich, jak Polska. Nie? Także
Mhm. A je, a jeżeli chodzi o taki eksport, ponieważ z najnowszych badań wynika, że najczęstszymi produktami eksportowanymi w dwa tysiące dwudziestym roku były baterie samochodowe, części motoryzacyjne, odbiorniki telewizyjne, meble, odzież.
jest teraz...
Jak pan, gdyby miał pan założyć firmę eksportową i gdyby miał pan nieograniczoną gotówkę, jakie, jakie produkty sprzedawałby pan i eksportował?
No dobre pytanie. Rzeczywiście myślę, że przede wszystkim takie, które są no, zbieżne niejako z, no, z tym, co, z tym, z tym, co sami kochamy, tak? Bo mm, możliwości jest bardzo dużo. To, co powiedziałem, y, zresztą tak jak pani wymieniła, no, są z, ja osobiście znam parę set, jak nie parę tysięcy firm, które odnosi sukces eksportowy. Tylko w zeszłym roku myślę, że pracowaliśmy tak doradczo i szkoleniowo z niektórymi no, w formie takiej jednodniowej, z niektórymi przez parę dni, no, z prawie tysiącem firm. I, i, i powiem tak, i każda firma to jest inna historia. I chyba bym się tutaj nie pokusił na to, żeby powiedzieć, że jabłka to tak, a na przykład meble miękkie niekoniecznie. Dla każdego jest, jest możliwość w eksporcie.
Najważniejsze, żebyś wiedział przede wszystkim, dlaczego ty chcesz eksportować. Czy ty potrzebujesz eksportu dlatego, że, że potrzebujesz zdywersyfikować własne rynki, czy dlatego, że widzisz, że twoje produkty mają właśnie przewagę na danych rynkach, jednocześnie może dlatego, że widzisz, że za swoje produkty na innych rynkach mógłbyś dostać więcej, więcej pieniędzy, tak? Czy, czy, czy tutaj bym mógł powiedzieć, że producent na przykład jakiejś wysokojakościowej wędliny ma gorszą pozycję startową niż producent rozwiązania I T? No, absolutnie nie. Akurat właśnie w, w sobotę wróciłem z takiej trzydniowej pracy z, z wielką firmą z branży medycznej, tak, z producentem takich różnego rodzaju protez i tak dalej. Kilka dni wcześniej pracowałem z producentami basenów czy z producentami mebli, także i każdy z nich praktycznie odnosi sukces tylko na nieco innych rynkach, w nieco inny sposób. Naszym celem jest to, żeby dopasować ten sposób do, z jednej strony do jego potencjału, z drugiej strony do potencjału rynku i najważniejsze co? Nauczyć zespół eksportowy, żeby, żeby to umiejętnie robili, żeby umieli właśnie sprzedać to, co ma firma i dopasować, i dopasować tą wartość do, do danego rynku, tak? Także prostej recepty nie podam.
We-, tak, a według, mhm, według ekonomicznych ekspertów przed nami duży kryzys. Czy dobra passa dla mm, eksportu skończy się, czy może będzie trwać?
Powiem tak, szklanej kuli nie mam i chyba za szybko się jej nie dorobię, natomiast jestem przekonany, że to właśnie kryzysowe czasy pokazują, że zwykle polski eksport się umacnia. Dlaczego? Ja patrzę na swoim przykładzie. Jak zaczynałem przygodę z eksportem, to moim, moim pierwszym takim, taką przygodą była, był wyjazd na rynek Stanów Zjednoczonych tydzień po zapach, zamachach na World Trade Center. Właściwie wydawało się, że za chwilę zacznie się jakaś trzecia wojna światowa. No nic takiego się nie wydarzyło. Za chwilę tak naprawdę zarówno eksport amerykański, jak i, jak i między innymi gospodarka polska w zakresie eksportu się, się umocniła. Mieliśmy wejście do Unii, wiele osób wróżyło to, że nas przysłowiowo zamiecie niemiecki czy francuski przemysł, stało się dokładnie na odwrót. Umocniliśmy się parokrotnie, w wielu branżach staliśmy się liderem, jeżeli chodzi o produkcję w Europie. Mieliśmy kryzys lat dwa tysiące, no ten dwa tysiące powiedzmy osiem, dziewięć, dziesięć, gdzie też rynki spadały, te nasze główne rynki eksportowe też miały, miały ujemne wyniki. Nasz eksport się moc, bardzo wzmocnił. Potem były różnego rodzaju turbulencje na rynku, na przykład właśnie rosyjskim czy ukraińskim związane z wojną. Też pokazało to, że polscy eksporterzy potrafią sobie znaleźć inne rynki. Jestem przekonany, że właśnie to, że posiadamy świetne produkty w bardzo, bardzo dobrej jakości, fabryki na najwyższym poziomie kupione za takie pieniądze, często na, na zapas, ze względu na to, że eksporterzy mieli siedemdziesiąt procent dofinansowania, kupili maszyny i, i linie technologiczne, takie, których by się nie powstydziły najlepsze firmy na świecie. Mamy, jeszcze raz powtórzę, świetną, świetne położenie logistyczne. Jesteśmy już na świecie rozpoznawalni. Jednocześnie dzisiaj sprzyja nam nawet, mamy taką naturalną premię, gdyż złoty jest tam już blisko po cztery sześć, a jeszcze rok temu o tej porze był gdzieś po, w okolicach cztery dwadzieścia pięć, cztery trzydzieści. To nam daje oko, około dziesięcioprocentową taką premię, gdzie możemy to wykorzystać na różnego działa-, rodzaju działania, na przykład marketingowe, jakieś bonusy dla klientów, żeby spo-, żeby zaczęli działać zgodnie z, z naszymi zamierzeniami i tak dalej. Jednocześnie podkreślam, nie powinniśmy tego wykorzystać na po prostu obniżkę ceny. Jestem przekonany, że za parę lat nasz eksport jeszcze się umocni. Jedyne, co trzeba zrobić, to wzmocnić umiejętności pokazania, że to, co mamy, jest na najwyższym levelu i że, że, że jesteśmy no świetną alternatywą na przykład dla produktu niemieckiego, francuskiego, często amerykańskiego, czy chociażby chińskiego. Jeszcze taka mała dygresja. Pandemia dlaczego spowodowała, że, że nasz eksport się umocnił, tak? No, między innymi wielu producentów europejskich zobaczyło, że uzależnienie się od, takie całkowite od rynków azjatyckich, od dostawców na przykład z Chin czy dalekich krajów, no jest, jest bardzo ryzykowne. Jednocześnie w momencie, kiedy są turbulencje, jest duża niepewność, to w cenie są rozwiązania tak zwane smart, tak? Chodzi o to, żeby móc szybko zareagować, nie tylko tanio kupić sto kontenerów jakiegoś produktu albo nawet cały kontener i wiedzieć, że za trzy miesiące on przyjdzie, tylko dzisiaj w cenie są rozwiązania takie, że ym, Nasi odbiorcy na przykład mogą coś zamówić dość szybko, dość elastycznie i dostać to też szybko i wprowadzić na rynek szybko. I dokładnie w tym my, Polacy, jesteśmy perfekcyjni. Tak? Jesteśmy blisko głównych rynków y, światowych, jeżeli chodzi przynajmniej o Europę. Umiemy się szybko przezbroić, dostosować, jesteśmy elastyczni i ta nasza y, mocna strona, jaką jest y, umiejętność działania, takiego improwizowania w ciężkich warunkach, warunkach turbulencji, pokazuje, że jak nastała pandemia, wielu moich partnerów, dystrybutorów właśnie z Niemiec, z Francji, z, z Hiszpanii, z którymi na stałe od, utrzymuję kontakt, słuchajcie, dzwoniła do mnie na przykład po trzech, czterech miesiącach od rozpoczęcia pandemii, mówią: Grzegorz, my powoli wracamy na rynki, powoli wracamy do biur, no możemy zacząć znowu rozmowę. Co w tym czasie robili moi partnerzy i co my robiliśmy z eksporterami? Słuchajcie, po tygodniu, dwóch my już mieliśmy pomysły, co dalej robić. My, my Polacy nie czekamy, aż, aż tutaj spadnie nam jakaś manna z nieba, albo jak się rynek sam ułoży, tylko my aktywnie działamy i, i, i po prostu wchodzimy w te nisze, na których często te, te, te dojrzałe gospodarki no nie do końca wiedzą, jak działać, albo, albo nie mają tej śmiałości, albo nie mają nawet takiej potrzeby. Jest pandemia, no to odpoczywamy, jak się skończy, albo jak maseczki już nie trzeba będzie nosić tam po, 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 po yy, nad nos, no to może wtedy zaczniemy jakoś tam mocno produkować, tak? Ja jestem może... Z...
Grzegorz, tak, Grzegorz Bratek, musimy już kończyć. Był moim i Państwa gościem. Dziękuję Panu bardzo za eksperckie informacje.
Dziękuję również.
Dziękuję i do zobaczenia.